Pociąg osobowy ze stacji Bałtyk Miasto do stacji Koszalin przez stację Alakowice Sławno Wiekowo Skidno wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio ze stacji Gdynia Główna do stacji Kołobrzeg przez stację Bałtyk Centrum Bałtyk Zachód wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Pociąg Regio ze stacji Gdynia Główna do stacji Kołobrzeg przez stację Bałtyk Centrum Bałtyk Zachód wjedzie na tor trzeci przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu o godzinie piętnastej czterdzieści siedem. Pociąg Intercity "Szkuner" ze stacji Wrocław Główny do stacji Kołobrzeg przez stację Bałtyk Centrum Bałtyk Zachód wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Pociąg Intercity "Szkuner" ze stacji Wrocław Główny do stacji Kołobrzeg przez stację Bałtyk Centrum Bałtyk Zachód wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Pociąg jest objęty całkowitą rezerwacją miejsc. Wagony z numerami szesnaście, piętnaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony z numerami czternaście, trzynaście, dwanaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony z numerami jedenaście i dziesięć znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przejmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer piętnaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Pociąg T L K Giełda do stacji Bałtyk Miasto do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Lakowice, Słupsk, Lębork, Gdynia Główna, Sopot, Gdańsk Główny, Tczew, Malbork Iława Główna, Działdowo, Mława, Ciechanów, Legionowo wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Pociąg jest objęty całkowitą rezerwacją miejsc. Wagony z numerami jedenaście, dziesięć znajdują się na początku składu pociągu. Wagony z numerami dziewięć, osiem, siedem znajdują się w środku składu. Pociąg Interregio Andrzejczak do stacji Grodzisk Zachodni wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Pociąg Interregio Andrzejczak do stacji Grodzisk Zachodni wjedzie na tor pierwszy przy peronie trzecim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Na tor pierwszy przy peronie trzecim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Na tor pierwszy przy peronie trzecim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Uwaga, na torze drugim przy peronie trzecim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Na torze drugim przy peronie trzecim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Intercity Mors ze stacji Kołobrzeg do stacji Katowice przez stację Alakowice, Słupsk, Gdynia Główna, Gdańsk Główny, Tczew, Iława Główna, Działdowo, Mława, Ciechanów, Legionowo, Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Koluszki, Piotrków Trybunalski, Częstochowa, Zawiercie, Sosnowiec Główny. Wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Pociąg Intercity Mors ze stacji Kołobrzeg do stacji Katowice przez stację Alakowice, Słupsk, Gdynia Główna, Gdańsk Główny, Tczew, Iława Główna, Działdowo, Mława, Ciechanów, Legionowo, Warszawa Wschodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Zachodnia, Skierniewice, Koluszki, Piotrków Trybunalski, Częstochowa, Zawiercie, Sosnowiec Główny wjedzie na tor drugi przy peronie trzecim. Pociąg jest objęty całkowitą rezerwacją miejsc. Wagony z numerami siedemnaście, szesnaście, piętnaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony z numerami czternaście, trzynaście, dwanaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony z numerami jedenaście i dziesięć znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przejmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numerem piętnaście. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.